Gościu ma siedem, siedem ma...
Najebiemy ich. Czuję to w kościach. Co gramy? No to k***a, nie umiecie zdecydować, to na Wyrkutasie się widzimy.
Fragi w pistolce i...
Biegnijcie long, toalety, Feniks i do B, ok?
Nie, muszę zrobić.
C S G O Skins. Strona z najlepszym dropem i najbardziej rozbudowanym systemem bitew. Myślisz, że szczęście cię opuściło? Spróbuj trybu Underdog. Chcesz spróbować wspólnych sił? Użyj trybu Shared i podziel się całym dropem z innymi. Dodatkowo cyklicznie pojawiają się różne eventy, na których możesz zdobyć dodatkowy drop. Ustrzel skina czy handlarz bronią. Skorzystaj z natychmiastowych wypłat, a jeśli nie podoba Ci się to, co wyleciało, to wymień to za pomocą jednego kliknięcia. Wpadnij na Discord po dodatkowe informacje.
Wszystko.
Jeden rotuje, jeden rotuje.
Kona? Teraz kona i... Ej, kon!
No i skąd ty? Jesteście chorzy?
Gdzie on?
Chodź, chodź, chodź,
Dwóch jest Heaven już.
No.
Heaven, A B C. A B C śpi.
gdzie jest paka?
Na górze, na górze, na podeszaniem.
Ej, czekajcie na naszego, czekajcie na naszego.
Heaven one.
Hej, jeszcze.
Czekaj, czekaj, nie pikuj.
Cicho bądź! Nie wiem czy A B C, czekaj chwilę, niech on zabije i dopiero A B C razem.
Kosę ta zakmina.
Dawaj, dawaj.
Kon, one con, one con. Last con, I'm going A. Leży kon. Nice, go A.
Monster jeden. Na monsterze jeden. Dwa monster.
To ku-, to ten z longa?
Nie, ubił.
Ja zabiłem z monstera. W konie jeszcze!
Y, chyba ta, ta, to ten z longa.
Co on tu robi, kurwa?
Kibi.
Dobra,
Jeden w konie.
Nie, nie, to nie ten.
dobra gra.
Longa żyje jeszcze niby. Powinien mieć pięćdziesiąt.
Ja pierdolę.
O, kon...
Kon jeszcze?
Pikujesz z góry? Ja mogę z dołu. Jeszcze jeden.
Nie, nie widzę kona. No i B jest last, na beczki, na beczkach.
Na pewno?
Barrels.
My do B?
Dobra, go B, go B, go B.
Short, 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 brother, short, behind you!
Raz, raz.
O.
To
Chyba nie mogę, ten typ jest rozjebany.
Nie, no i chcę wam iść pomóc i się odwraca napięcie i zawsze mi wyjdzie. Pierdolę to.
Co tu się dzieje?
Ostatni short, tą, tą.
Masz czas jeszcze, masz czas.
Microphone muted.
No a jakbym się odwrócił, nie? Albo stał tu, to on by nie wyszedł i by krzyczeli, że kurwa, co ja robię w konie, jak oni gi- giną we dwóch w sajdzie, nie?
No co się dzieje, że mi tak ścina grę? Co jest, kurwa?
Microphone activated.
Też banana.
Brawo.
Monster picking. Short. Short and monster.
Nie chce mi się grać.
Kible.
No albo.
Go to speak.
Flash.
I last con. Razem pikuj mnie.
Dawaj, dawaj, daj jeszcze jeden, daj jeszcze jeden.
Nie mam, dawaj!
A, dobra.
Stoi na środku niczego.
Bra...
Monster leży. Dawaj, wjeżdżaj.
Jeszcze jeden short!
Ja wchodzę.
Nice. I ostatni był long.
Graj pod siebie, bo ja mam dwadzieścia.
Raczej ma fulla, raczej ma fulla.
Ej, możesz mieć plecy już ogólnie od Monstera, no.
Możecie w monster, no.
Nie, czy nie jest blisko Monster.
Ja pod heavenem idę. Jest, jest, jest. A B C, wychodzi.
A B C, A B C.
Na mój kontakt wychodzi. Chowany leży.
O, sorry. Ja przeżyłem do... Pod frontu.
Leży mid.
Nice. A W P?
Nie wiem, co to było, puszowo.
One, what the fuck? One in con. Half H P, ten H P on con. Burning. Second.
O, ale jest kurwa wiatr jak chuj.
No i... O, kon. On, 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 no.
Bomb, bomb con, bomb con, guys.
A.
No to wiedzą o bombie.
Nice.
No.
Dawajcie do B, do B. B, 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 I
Pakiet, tylko weźcie pakiet.
Go B, go B, go B.
think, B, B.
Skakał na A.
Go B. Kurwa.
Pakę, pakę, pakę. Ja W P, więc...
twenty seconds. dwadzieścia.
Flashing right. No ja tu się blokuję.
Może być monster.
Nie ma monstera.
Heaven.
Heaven. Znowu, nice. Raz gra kona chyba.
Flashing A B C.
Heaven.
Heaven.
Po co pikuje?
Nice.
To jest banana. O, ale tak będzie. Oj.
Ja pierdolę.
Ja mam późną rotkę.
No, side still.
Sorry, sorry.
Sure.
And one was balance, yeah?
Za balon.
Ar Arturo, kurwa, reinkarnacja.
Jest. Pełni, daj mu tu wejść, sprowokuj go.
Three long.
No?
Long, long.
Trzy longa. Three long, three long.
Side przebił.
Ja lecę plecy, dajcie czas.
Ładnie. Kon jeden. Ej, kon!
On... Nie, on biega. Kon. No, nice.
Żyj, żyj, ktoś.
Lewo.
Nie mogę, no jak mnie dojeżdżają.
Aj, banan.
Dobrze, Knaj, zrobiłeś.
Banan z makiem. Banan z makiem.
Co to
Microphone muted.
Do B?
reinkarnacja? Nie wiem.
Mógł iść, bo mi się wydaje, że drugi był side A i zamknął B.
Wydaje mi się, że to jest... Że masz coś rain, rain to papier taki jest.
Palę tylko rurę.
Bo będą maki chyba, wiesz?
Nie wiem, to tak tak dziwnie.
Nie palę tutaj.
Kurwa, ja się blokuję o każdą możliwą ścianę, nie?
Mid.
No nie.
Dużo balony.
Mid.
Long. Two guys long.
Masz flasha na Znaczy monster?
Nie.
Two balloons, one long, one H P, one.
Nie widzę to.
Z chudej bym zabił dwóch.
Cofał.
Pakę pewnie, ale...
Nice.
Nice.
Nice, bro.
Dobra, już możesz Knajs tam iść.
Last long.
Ale help.
Jeden.
Jest!
Nice.
Za playground.
Two guys monster, I guess.
On playground.
Uważaj!
Masz flasha, Bolo?
Mam, ale ja może to
Nie, przepraszam.
He's going short.
Ja to cofam, to ogólnie.
To be short one.
Ale jest jeden z diglem na daleko, nie musicie cofać. Nie ma, nie ma po co.
Dobra. Ale mogą wejść, czy nie?
Nie, nie, nie.
No.
Chyba że kon.
Nie chciałem cię zbejtować.
Nice, bro.
Przy, przyrzekam, ale tak to wyglądało.
A nie umiem.
Jakbym chciał, to mi się przyznał jak dziwka. Mid w chuj, ginął. Ja pierdolę! Ale gnój trzech!
Idę pomóc.
One playground. Two more.
Widziałeś to?
Ja.
Okej.
Jeszcze.
Last car, car.
Balans.
Dobra.
Jak on zabija?
I can flash, I flashing, flashing.
Jak on zabija?
Musiałem dojebać im w ostatniej.
Blisko do prawej, ja mu pomóż.
Jest,
No nie.
Co jest, kurwa?
on da.
Let. Close side already.
Dobra.
Brawo.
Paka leży u nas.
Nice.
Ja pierdolę, jakie czokoszoki.
Microphone microphone activated.
Thank you for boost! Ale mu powiedziałem, ale on się musi cieszyć. Ja mu taki dzień zrobiłem tym.
Microphone activated.
<clears throat>